Witajcie, kochane wiedźmy, witajcie, kochane czarownice. Przed nami późnozimowy sabat, który nazywamy Imbolc, Maślenica, sabat świec i światła, czy sabatem bogini Panny. I jest to sabat, który szczególnie kiedy celebrujemy w różnych miejscach, nawet nie na świecie, ale w Europie, możemy przeżywać go bardzo różnie, bardzo różnie odczytywać energię oraz przesłanie, jakie ze sobą niesie. I właśnie o tym chciałabym dzisiaj opowiedzieć w tym odcinku. Nie tylko o sabacie, Imbolgu, Maślenicy, ale też właśnie o najlepszym czasie dla magii, bo nie ma tutaj jakiegoś odgórnego zalecenia, które zawsze i wszędzie będzie pasować. Szczególnie jako wiedźmy. Potrzebujemy to poczuć, potrzebujemy to przemyśleć, musimy z tym zakliknąć, żeby to prawdziwie mogło dla nas działać. Imbolc, Maślenicę obchodzimy zaraz na początku lutego. Zaczynamy jak zawsze od Wigilii sabatowego dnia, więc w tym wypadku od wieczoru 1 lutego i świętujemy przez cały 2 luty aż do zachodu słońca. Dawniej na terenach Polski można powiedzieć, że był to wciąż czas pełnej zimy. Ale obecnie raczej kojarzy się z takim okresem przejściowym. Wiosny jeszcze nie widać, jeszcze jej nie czuć w powietrzu, natomiast często do zimy już jest daleko. Śniegu jest mało, mniej lub w ogóle. Oczywiście jest szaro, oczywiście pojawiają się mrozy. Natomiast czuć, że coś gdzieś tam się zbliża. Ale jeżeli polecimy do Anglii, tam ewidentnie w powietrzu o tej porze roku czuć już powiew nadchodzącej wiosny. To jeszcze nie jest wiosna, to jeszcze niekoniecznie jest przedwiośnie, ale pierwsze oznaki w powietrzu już się pojawiają. Już słychać, że ptaki inaczej śpiewają. Widać, że światła jest coraz więcej. Z drugiej strony, jeśli polecimy chociażby do Skandynawii, tam zwykle mamy faktycznie środek zimy. Tam nie ma oznak zbliżającej się wiosny. Tam jest śnieg i mróz i jedyne, co może wskazywać na nadchodzące zmiany, to, że słońca jest więcej i ludzie, którzy są do tego przyzwyczajeni, coraz częściej wychodzą przed kawiarnię, zasiadają pod kocami i pod ciepłymi lampami, w których się grzeją, pijąc kawę, jednocześnie, kiedy tylko mogą, wystawiając twarze do słońca.
Więc w zależności od tego, w którym miejscu się znajdziesz, możesz zupełnie inaczej odczuwać, co to święto ze sobą niesie. I pamiętam takie czasy, takie lata, kiedy potrafiłam celebrować ten właśnie sabat w trzech różnych miejscach. Pierwszy w Norwegii, w której mieszkałam, gdzie świętowanie polegało na tym, że szłam poza miasto, nad jezioro, skute takim lodem, że można było jeździć po nim samochodem. I zresztą na śniegu widać było ślady pojazdów, które jeździły, które sprawdzały grubość lodu. Więc nawet rozpalenie ogniska, jeśli nie wzięło się ze sobą drewna z domu suchego, jakiejś podkładki, na której można było to położyć, było naprawdę trudne. Raczej szło się ze świecami, które ustawiało się w śniegu, szukając najpierw miejsca, gdzie ten śnieg nie jest zbyt głęboki, żeby one po prostu nie wpadły i nie zostały przez ten śnieg zgaszone. Potem leciałam do Polski, gdzie wspólnie celebrowaliśmy ten sabat w gronie wrocławskich pogan czy wrocławskich wikan. I właśnie tu czuliśmy to przejście. Czuliśmy, że coś się zbliża, nawet jeżeli jeszcze tego nie widać. Więc energia, która w Norwegii była bardziej energią wciąż odpoczynku, wciąż wyciszenia, wciąż głębokiej medytacji. W Polsce to już była energia zaufania, że zmiany nadchodzą, jakiegoś oczekiwania, mimo że jeszcze właśnie nie wiadomo do końca, co nadchodzi, ale już się na coś czeka, bo już czuć, że coś idzie. A potem leciałam do Anglii, gdzie celebrowaliśmy sabat w wikańskim tradycyjnym kręgu. I tam już było znowu zupełnie inaczej. I czuć to było z miejsca, kiedy tylko wysiadało się z samolotu. Powietrze już inaczej pachniało. Zieleń już wybijała, już było ją widać, już było widać tą świeżość. Zresztą zieleń obok białego to kolory Imbolku, kolory Maślenicy. W Polsce, w Norwegii można by powiedzieć, że ta zieleń nie wiadomo z czym się miałaby łączyć. Jej tam po prostu nie było za bardzo widać. Ale na wyspach? Na wyspach już było. Na wyspach już było widać świeżą trawę. Już widać było tą soczystą zieleń, która się wybijała, która zaczynała otaczać. I nawet jeśli było chłodno, i tak to powietrze było już cieplejsze. Więc tam Przebywając tam, świętując, naprawdę to już było przyjmowanie. Nie oczekiwanie czegoś, co nie wiadomo czym do końca jest, nie widząc oznak, ale tu to już było oczekiwanie na wiosnę, kiedy widać już te pierwsze oznaki nadchodzącej wiosny. W wikańskiej mitologii, w mitologii współczesnych czarownic, Imbolc, Maślenica są tym czasem, kiedy bogowie odmłodzeni wychodzą spod ziemi. Bogini zakańcza w tym czasie swój połóg, po tym jak w zimowe przesilenie narodziła syna. I teraz jako odmłodzona kobieta, czy wręcz dziecko, wychodzi na powierzchnię ziemi, wychodzi spod ziemi. Podobnie jak jako dziecko lub młodzieniec objawia się na powierzchni ziemi Bóg. I powracają właśnie po to, by ziemia mogła zacząć się odradzać. To jest to pierwsze przebudzenie. I znowu, w zależności od tego, z jakiego miejsca celebrujemy, będziemy to widzieć jako pierwsze wyjście i przyjrzenie się ziemi, która wciąż skuta jest lodem, wciąż opatulona jest zimnem i oni są tą pierwszą iskrą. W innym miejscu będziemy celebrować ten okres przejścia, kiedy wychodzą spod ziemi, więc jest to zapowiedź kończącej się zimy. Lub będziemy świętować, że oni wychodząc w pewnym sensie koronują, są taką wisienką na torcie i efektem tego, że ziemia zaczyna się przebudzać. I tak jest z magią ogólnie, tak jest z sabatami ogólnie. Ten sabat mocno się odczuwa w zależności od tego, gdzie się jest. Ale tak naprawdę każdy sabat, w zależności od tego, gdzie go świętujemy, gdzie go celebrujemy, on może mieć dla nas różne jakości. Co więcej, w tym roku sabat i jednocześnie nów w wodniku, który w tym roku się pokrywają, które oba wydarzenia, zarówno to święto księżycowe, jak i święto słoneczne, mają w swoim znaczeniu początek, mają rozpoczęcie, odrodzenie, wychodzenie na zewnątrz, wychodzenie do świata, ukazywanie światła, rozświetlanie nieba, rozświetlanie świata, siłę, która zaczyna rosnąć, potencjał, który zaczyna się objawiać. To w tym roku wciąż mamy czas retrogradacji planety Merkury, który bardzo mocno hamuje właśnie te jakości. To światło, ten ruch, ten potencjał, który próbuje się ukazać.
Hamuje bardzo wiele, w związku z tym świętowanie sabatu czy przeprowadzanie rytuału, szczególnie jeżeli jego znaczeniem dla nas jest magia, czy jeżeli chcemy włączyć magię w ten sabat, w ten rytuał, zrobienie tego w tym momencie, czyli w wieczór faktycznego sabatu, może okazać się może nie błędem, ale moc naszej magii będzie powstrzymywana przez to, co dzieje się na zewnątrz, przez to, w jakich energiach w tym momencie jesteśmy. Natomiast odczekanie zaledwie kilka dni już może to bardzo mocno zmienić. Dlatego na przykład w gronie Białych Wiedźm my celebrować Imbolc będziemy dopiero w pierwszy lutowy weekend. Właśnie po to, żeby przeczekać retrogradację. Właśnie przez to, że sięgamy głębiej, że mamy wiedzę również na temat ogółu czasu, a nie tylko samego znaczenia sabatu. Po to, żeby nie robić czegoś w czasie, który cechuje się wewnętrznymi tarciami. Bo nawet jeżeli Imbolc jest tym wyjściem do świata, jest rozpędem, jest otwarciem, to jeżeli spróbujemy zrobić magię właśnie w tych kierunkach, to nasza energia może zostać powstrzymana. Więc kiedy czynimy magię jakąkolwiek, trzeba brać pod uwagę więcej elementów. Trzeba patrzeć całościowo, jeżeli chcemy być efektywni. Oczywiście rytuały nie robimy tylko dla magii. Niektórzy tak naprawdę nigdy nie robią ich dla magii. Robią tylko i wyłącznie dla spotkania z bogami, dla celebracji tego czasu. I wtedy zarówno bogowie, jak i rytuał buduje się na tym, co jest i jest tworzony przez to, co jest. A wglądy, które się pojawiają, dialog z boskimi postaciami, w który podczas rytuału wchodzimy, on będzie, czy może być, bardzo różny, kiedy spojrzymy na przełomie lat. Niby ten sam sabat, niby to samo znaczenie, nawet kiedy zawsze celebrujemy w tym samym miejscu. Wtedy, kiedy łączymy się po prostu z bogami, kiedy w rytuale chodzi o to spotkanie, jakość rytuału może bardzo się zmieniać. Ale trzeba o tym pamiętać, kiedy chcemy w rytuał włączyć magię.
włączyć albo po prostu wokół magii ją zbudować, bo z drugiej strony są tacy, którzy tak, celebrują dany czas, ale niekoniecznie z kimkolwiek spotykają się w tym rytuale poza sobą. Natomiast całość rytuału zbudowana jest wokół magii. Ale czy to zbudowanie wokół magii, czy to włączenie magii w rytuał, w którym spotykamy się z manifestującą się w ludzkiej postaci boskością, tu, jeśli chcemy, by ta magia była efektywna, potrzebujemy brać pod uwagę całość energetyki danego czasu i to, co nie zawsze da się przewidzieć, a co wydarzy się podczas tego spotkania z bogami. A skąd Maślenica? Bo z nazwą Imbolc zapewne jesteś osłuchana czy osłuchany, ale z Maślenicą? Jeśli nie obracasz się w plemieniu białych wiedźm, które współtworzę, z którym od lat już celebruję sabaty, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że nigdy tej nazwy w ogóle nie słyszałaś. I historia nadania czy połączenia tej nazwy właśnie ze świętem Imbolc jest taka, że kilka lat temu wraz z wikańskim, wrocławskim kowenem chcieliśmy znaleźć nazwy, które będą bardziej nasze, bardziej słowiańskie. No i dla Beltane jest czarodzielnica. Dla Lamas mamy plony. Dla Samhainu mamy dziady. No ale dla Imbolgu nie było żadnej alternatywy. No i zaczęliśmy szukać. Wiadomo, sabat, święto łączy się z kolorem białym, zielonym, z masłem, z mlekiem, z tym, że na wyspach w tym momencie zaczynają rodzić się owce i są karmione, stąd właśnie mleko, mleczne potrawy. No i szukaliśmy czegoś wokół tego. I w którymś momencie trafiliśmy na nazwę Maślenica, która już sama z siebie kojarzy się właśnie z masłem, z mlekiem. Natomiast tą nazwę, która pochodzi z dawnych czasów, to jest stara słowiańska nazwa, wcześniej była łączona bardziej z pierwszym dniem wiosny, więc do pierwszych oznak nadchodzącej wiosny nam pasuje. Natomiast później stała się takim tygodniem świętowania, świętem, które obchodzi się na 7 tygodni przed Wielkanocą. A my, jeżeli weźmiemy, że odpowiednikiem naszej Wielkanocy jest równonoc wiosenna i cofniemy się o 7 tygodni, to właśnie będziemy mieć pierwszy tydzień lutego.
Ale przede wszystkim ta nazwa kojarzy się z bielą, kojarzy się z masłem i z mlekiem. W związku z tym również z braku alternatywy, czegoś lepszego i ze względu na to, że po prostu z tą nazwą zakliknęliśmy. Zaczęliśmy od tego czasu po prostu jej wykorzystywać, tak żeby mieć coś bardziej swojego, żeby nie tylko korzystać z tych typowo celtyckich nazw. Czym jeszcze jest Imbolc? Czym jeszcze jest Maślenica? Jeśli chodzi o tradycję, po pierwsze, przede wszystkim powiązane jest ze świecami, a więc i magia świec, ale też rozświetlanie przestrzeni, świątyni, ołtarzy, rozświetlanie świecami. Magia świec na każdą intencję z wykorzystaniem czy to samych świec, ich kolorów, olejów, którymi są nacierane, czy mieszanek ziołowych, którymi te świece oblepiamy. Oczywiście wszystko w połączeniu z taką intencją, o którą nam chodzi. Również dla uzdrawiania, bo uzdrawianie to kolejny temat związany z tym sabatem. Zresztą w Kościele katolickim mamy w tym samym czasie święto Matki Boskiej Gromnicznej, też związane ze świecami, gdzie podczas nabożeństw świece są przykładane do gardła, po to, by uzdrawiać gardło. Z naszej perspektywy oczywiście nie tylko chodzi o choroby gardła, ale też uwalnianie czakry gardła. A gardło, czakra gardła odpowiada za ekspresję, za wychodzenie ze swoją prawdą, ze sobą, ze swoimi projektami, pomysłami na zewnątrz. Więc mamy dokładnie te same energie, po prostu inaczej się do tego podchodzi, inaczej się to nazywa. Kolejna rzecz, z którą łączy nam się sabat Imbolgu, Maślenicy, to wszelka magia związana z początkami, odradzaniem, wychodzeniem właśnie do świata. Bogini przedstawiana w formie dziecka, czy dziewicy jako niezależnej kobiety, czy panny również jako niezależnej kobiety. To ta, która dopiero stawia pierwsze kroki, ale z drugiej strony też poznaje siebie i poznaje swój potencjał. Więc wszelkie wchodzenia do wnętrza, odcinania tego, co stare, tak jakby nigdy tego nie było. Rozpoczynanie życia na nowo. I wszelka magia z tym związana.
Dodatkowo, tradycyjnie właśnie w to święto tworzy się zbożowe kukiełki ze zboża, które było ścięte w lamas, sabat plonów, czyli na początku sierpnia. I taką kukiełkę przybiera się w biały, najczęściej materiał i kładzie do łóżka. Obok kładzie się orzechy. Oczywiście kukiełka symbolizuje energię żeńską, boginię. Orzechy symbolizują energię męską, męską siłę. Natomiast ona w tym łożu leży przez całą noc sabatową, aż do poranka, kiedy tą laleczkę z niej ściąga się ubranie, a to, co zostaje, zbożowe kłosy, rozrzuca się. Rozrzuca się dookoła tak, żeby mogły pożywić się nimi chociażby ptaki. I ten akt właśnie symbolizuje ten koniec połogu. To wyjście bogini z łoża i przejście do nowego życia, gdzie ona sama się odradza jako panna, natomiast Bóg, który wcześniej był jej synem, nagle zaczyna rosnąć na mężczyznę, który stanie się jej mężem. Dodatkowo jako tradycje imbolgowe, maślenicowe mamy również związane właśnie z tym starym zbożem mocowanie kłosów na drzwiach, najczęściej trzech, które symbolizują trzy twarze bogini, które pozostaną tam aż do sabatu równonocy wiosennej, kiedy zostaną ściągnięte. Oczywiście też pierwsze takie, najpierwsze, najwcześniejsze porządki, wymiatanie, bo oprócz świecy tym narzędziem czarownicy, który najbardziej powiązany jest z tym sabatem, jest miotła. Wymiecenie do końca tego, co stare, gdzie już nawet się temu nie przyglądamy. Gdzie nacisk położony jest na oczyszczanie. Nie na to, z czym zakończamy swoją historię, ale na oczyszczanie, na to patrzenie do przodu, patrzenie w przyszłość. No i oczywiście to, co naprawdę kochamy, to tradycja pieczenia, smażenia, czy to blinów, czyli takich drożdżowych placków smażonych na głębokim oleju, czy langoszy, które również nie są tak wyrośnięte, natomiast to również drożdżowe placki, które również smaży się na głębokim oleju i można na nie nałożyć jeszcze żółtego sera, roztopić, smaruje się to oliwą wymieszaną z delikatną ilością wody, mleka i czosnkiem i solą.
Ale jeżeli nie umiemy zrobić jednego czy drugiego, bo powiedzmy potrzeba w tym wprawy. Ja na przykład z blinami nie mam po drodze, bliżej mi dużo do langoszy, ale zawsze można też po prostu naleśniki. I to są też te jadła, które szykujemy w dzień sabatu czy w wieczór sabatu, które przynosimy na sabatowy ołtarz. A ołtarz dekorujemy również tym, co właśnie kojarzy się z tym szykowaniem do pewnej zmiany, odradzaniem początkami. Więc dużo bieli, soczystej, jasnej zieleni, kwiaty, które są białe. Już można zacząć z tulipanami, ale nie tymi o silnych kolorach. Najwyżej żółte. Kadzidła tworzymy z sandału, z miry, dodając zioła, które są zielone, jak bazylia, jak liść laurowy. Może też być lawenda, która jest bardzo pomocna przy oczyszczaniach, rozmaryn. Z zapachów jaśmin, kwiaty jaśminu, jaśminowa herbata, która zostanie postawiona na ołtarzu w kielichu zamiast tradycyjnego wina czy piwa. Szaty również, jeśli wykorzystujemy czy to białe, czy bardzo jasne, zielone, miętowe. Więc to wszystko, co właśnie kojarzy się z jasnością, ze świeżością, z lekkością, z ulotnością. To wszystko włączamy w swoje celebracje, w swoje dekoracje. No a podczas rytuałów, kiedy oprócz magii chcemy połączyć się z bogami, zapraszamy tych młodych. Zapraszamy te świeże energie. Zapraszamy potencjał, który dopiero ma się rozwinąć. I sami staramy się powrócić w nich, przypomnieć sobie o tej swojej niewinności, o tej swojej esencji, wczuć się w to, czego tak naprawdę pragniemy w tym roku i w przyszłości. A jednocześnie bez takich oczekiwań, bez takiego parcia, bez takiej niezdrowej ambicji. Po prostu otworzyć się właśnie na to, co będzie przychodzić, z czym przyjdzie do nas już wkrótce wiosenny wiatr. Więc kochane, kochani, sabat Maślenicy, sabat Imbolgu już zaraz, już za pasem.
Ale w tym roku absolutnie możemy sobie pozwolić na to, żeby rozciągnąć go w czasie, żeby zacząć celebrację już dzisiejszego wieczoru. Natomiast jeśli chcemy wykonać imbolgową magię, maślenicową magię, magię początków, odradzania, wychodzenia do przodu, magię świec na intencje, które nie służą oczyszczaniu czy wymiataniu, co nawet już dzisiejszej nocy jest jak najbardziej w porządku. Ale takie intencje, które wypychają nas do przodu, które wiążą nas z wychodzeniem w przyszłość, z aktywacją naszych wizji, z rozpalaniem naszego potencjału. Z tym najlepiej poczekać jeszcze te kilka dni do czasu, kiedy retro Merkurego się skończy, a Wszechświat będzie nas wspierał o wiele, wiele bardziej w tym, by ta magia naprawdę mogła się wypełnić. Pięknej magii, pięknych rytuałów, no i niech się nam wszystkim cudnie dzieje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Mira Daga lub Mojmira.